Cześć. Na chwilę obecną mam dwadzieścia minut treningu na rowerze za sobą. Przystępuję teraz do kolejnych ćwiczeń, jestem już na dywanie. Zacznę się troszkę ruszać z handlami, z ciężarkami, rozpiętki, mięśnie brzucha. Pompki zrobimy pomału, już opieram kolano o podłogę, więc damy radę. Zapraszam do oglądania i ćwiczenia razem ze mną. Robimy trzy serie po dwadzieścia powtórzeń. Później nałożymy większe ciężary, zrobimy wyciskanie. Ręce muszą być silne i sprawne, żebyście mieli siłę chodzić o kulach. Dla zainteresowanych, tak, jeżdżę na rowerze w gipsie. Można. Zaczynamy. W tym momencie mam już nałożone po pięć kilo na hantlu. Słuchajcie, nie przejmujcie się tym, że nie macie sprzętu do ćwiczeń, bo tak naprawdę hantle mogą Wam zastąpić butelki z wodą półtora litrowe. Robimy wyciskanie, również trzy tury po dwadzieścia powtórzeń. E, sprawnie, szybciutko, krótkie przerwy, działamy. Ja się rozłączam, ćwiczymy, za chwilę widzimy się. Zaczynamy brzuszki. Stopy są na podłodze. Ja niestety w stanie nie jestem prawej oprzeć. Łapki blisko uszu, nie ciągniemy za szyję, słuchajcie, bo nadwyrężacie mięśnie krótkie szyi. Więc delikatnie ręce są przy uszach i zaczynamy brzuszki proste. Lecimy trzydzieści powtórzeń, trzy serie po trzydzieści. Krótkie spięcia, zapraszam. Kolejne brzuszki, ręce macie proste, lekko, delikatnie za głowę. Kierujemy ręce między nogi. Ja musiałam niestety oprzeć swoją nogę o piłkę, dlatego że kolano już mi daje popalić. Pamiętajcie o wydechu. Wydech jest w momencie spięcia. trzydzieści powtórzeń po trzy serie. Działamy. Zrobiliśmy już górę brzucha, musimy zrobić dół. Dla tych, którym odcinek lędźwiowy odrywa się od podłogi, proponuję włożyć albo kocyk, albo ręce tutaj na wysokości odcinka lędźwiowego. Pamiętajcie, żeby odcinek lędźwiowy dociskać do podłogi, żeby on Wam nie unosił się do góry. Ja sobie sprawną nogę podsuwam pod gips, natomiast Wy możecie obie nogi mieć na równi. Unosimy nogi symetrycznie razem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Do trzydziestu powtórzeń, dwie tury po trzydzieści.